W dzisiejszym odcinku dom, który pojawił się znikąd, gwizdek zastawiony jak przynęta i znaki, które prowadzą donikąd. Jeśli słyszysz wołanie w lesie, nie idź. Historia pierwsza. Dom pojawił się tam, gdzie go nie powinno być. Ktoś zaprosił mnie do środka. Często słyszymy opowieści, które brzmią jak wymysły. Kiedy jednak przytrafiają się nam, stają się przerażająco realne. Ta historia należy do tych, w które trudno uwierzyć, a mimo to wydarzyła się naprawdę. Był piątkowy wieczór pod koniec jesieni. Zbliżała się północ, a ja wracałem do domu po długim tygodniu pracy. Mieszkam na skraju miasta, mała wioska otoczona lasami. Tamtego dnia byłem wyjątkowo zmęczony i z ulgą myślałem o ciepłym łóżku. Droga prowadziła przez gęsty las, który nawet w świetle dnia wydaje się ciemny. Tego wieczoru jednak coś było nie tak. Wjechałem między drzewa i poczułem, że powietrze robi się ciężkie, niemal duszne. Mgła, która zazwyczaj pojawiała się nad ranem, teraz unosiła się nisko nad ziemią, gęsta, nieprzenikniona. Włączyłem długie światła, ale świeciły jakby przez watę. Znana mi trasa, którą jechałem setki razy, wyglądała obco. Każdy zakręt, każda sylwetka drzewa wywoływała irracjonalny niepokój. Miałem wrażenie, że ktoś obserwuje mnie zza tej mgły, chociaż rozum mówił, że to niemożliwe. Bez ostrzeżenia silnik nagle zgasł. Wszystkie światła zniknęły. Zostałem w zupełnej ciemności. Próbowałem przekręcić kluczyk bez skutku. Samochód zachowywał się, jakby stracił akumulator. Telefon pokazał brak zasięgu. W tej okolicy to normalne, ale tej nocy wydawało się to złośliwym zrządzeniem losu. Siedziałem chwilę w aucie, próbując zebrać myśli. Mgła za szybą gęstniała, a temperatura w kabinie szybko spadała, chociaż jeszcze przed chwilą silnik pracował. Oddechy stawały się płytsze, serce waliło jak szalone. Coś przemykało między drzewami, zbyt szybko, żeby to dostrzec. Przeszył mnie chłód. Wysiadłem, licząc, że na wyższym wzniesieniu złapię sygnał. Las wydawał się żywy. Wiatr, który wcześniej brałem za zwykły, teraz przypominał szepty, jakby tysiące głosów próbowało coś przekazać. Co kilka kroków czułem ruch za plecami, lecz gdy się odwracałem, widziałem jedynie mgłę. Po kilkunastu krokach ujrzałem słabe światełko. Odetchnąłem z ulgą. Może to dom, może ktoś, kto pomoże. Zbliżając się, zobaczyłem latarnię i obok niej stary, zaniedbany dom. Nigdy wcześniej go tam nie widziałem. Nie wydawało mi się, że zbłądziłem. Droga była ta sama. Dom wyglądał, jakby stał tam od dziesięcioleci. Wszystkie okna były ciemne, drzwi lekko uchylone. Z jakiegoś powodu ten uchylony próg przyjąłem za zaproszenie. Serce przyspieszyło, gdy za sobą usłyszałem szelest. Odwróciłem się gwałtownie, znów tylko mgła.
Mimo że rozum nakazywał zawrócić, ciekawość i coś trudnego do nazwania pociągnęło mnie do środka. Wnętrze było pogrążone w półmroku, przez brudne szyby wpadało blade światło księżyca. Powietrze pachniało stęchlizną i czymś metalicznym. Korytarz odbijał moje kroki echem. Nagle usłyszałem skrzypienie podłogi, jakby ktoś stąpał w pokoju obok. Zastygłem w miejscu. Ktoś był w tym domu. Próbowałem nasłuchiwać, a wtedy dobiegł mnie cichy, wyraźny szept z głębi domu. Nie powinieneś tu być. Głos był łagodny, niemal kojący, a jednocześnie przerażający. Uciekaj, zanim będzie za późno, dodał i w tej sekundzie usłyszałem ciężkie kroki na wyższym piętrze. Pobiegłem, wpadając na meble i ściany, próbując znaleźć wyjście. Korytarze zdawały się zmieniać, jakby dom rozszerzał się wokół mnie. Trasy, którymi przyszedłem, nagle zniknęły. W końcu dotarłem do drzwi wejściowych i otworzyłem je. Za nimi był zimny powiew nocy, jakby dom sam mnie wypchnął. Drzwi zatrzasnęły się za mną z trzaskiem. Wybiegłem na zewnątrz i pobiegłem w stronę samochodu, nie oglądając się. Serce waliło w piersi, ręce drżały. Gdy dotarłem do auta, z ulgą usłyszałem, że silnik znów odpalił. Ruszyłem z piskiem opon, nie patrząc w tył, chociaż czułem, jak coś w oknie tego domu obserwuje mój odjazd. Dopiero po wyjeździe z lasu pozwoliłem sobie na oddech. To wszystko wydawało się snem, nierealne. Kiedy następnym razem przejeżdżałem tą drogą, nie było żadnego domu, nie było latarni, żadnego śladu. Droga była taka, jaką zawsze znałem, ale od tamtej nocy, za każdym razem, gdy mijałem ten las, czułem zimne, natarczywe spojrzenie. Jakby to, co zostało tamtej nocy, dalej czekało na mój powrót. Jeśli Ci się podoba i chcesz wesprzeć moją pracę, zostaw lajka oraz subskrybuj kanał. Dzięki temu nie przegapisz nowych odcinków i jednocześnie bardzo mi pomożesz. Historia druga. Gwizdek w lesie ma za zadanie uratować życie, przynajmniej tak myślałem. Aż do chwili, gdy odkryłem, dla kogo go zostawiono. Las w mojej okolicy ma kilka nieoznaczonych ścieżek, z których korzystają tylko ludzie wiedzący, gdzie iść. Znam je dobrze, bo od lat chodzę po tych zaroślach, czasem sam, czasem z psem sąsiada. Tamtego popołudnia był środek tygodnia, późna jesień, powietrze pachniało wilgotną korą. Chciałem przewietrzyć głowę po pracy, przejść się do starej ambony myśliwskiej i wrócić przed zmrokiem. Słońce schodziło nisko, kiedy skręciłem w wąską drogę po prawej, tę, której nie ma na żadnej mapie. Po kilku minutach usłyszałem krótkie, ostre dźwięki. Trzy krótkie, trzy długie, trzy krótkie. Sygnał SOS. Zatrzymałem się. Najpierw pomyślałem, że to echo z pobliskiego toru kolejowego, ale dźwięk był zbyt czysty i zbyt blisko.
Po chwili znowu SOS, tym razem wyraźniej, jak gwizdek ratunkowy. Wyjąłem telefon, brak zasięgu. Tego dnia nie napisałem nikomu, gdzie idę, nie miałem też latarki poza trybem w telefonie. Złapałem jednak kij i ruszyłem w stronę dźwięku. Las zagęścił się jak zasłona. Gałęzie drapały kurtkę, but grząsł w mokrych liściach. Dźwięk prowadził mnie coraz głębiej, z każdym setnym krokiem głośniejszy. Nagle ścieżka otworzyła się na małą polankę. Pośrodku stał sękaty pień, a na nim leżał pomarańczowy gwizdek ratunkowy. Obok plecak, taki szkolny, z odblaskowym paskiem. Ktoś tu był, ktoś go tu położył. Przykucnąłem, nie dotykając niczego. Plecak był suchy, jakby dopiero co przyniesiony. Wewnątrz bez większego szukania zobaczyłem kanapkę, małą butelkę wody i złożoną kartkę. Kartka była wyrwana z zeszytu. W pierwszej chwili pomyślałem, że to lista rzeczy, ale to były trzy zdania wydrukowane grubą czcionką, wycięte i naklejone taśmą. Jeśli to czytasz, pomóż, idź za taśmą, nie bój się. Rozejrzałem się i zobaczyłem w cieniu smukły pasek czerwonej taśmy przywiązanej do gałęzi. Druga taśma była dalej, trzecia, jeszcze dalej, tworząc linię, jak w amatorskim oznaczeniu trasy. Tyle, że taśmy były za wysoko, na wysokości twarzy, nie kostek. Ktoś nie oznaczał drogi dla siebie, ktoś ją oznaczał dla kogoś takiego jak ja. Dla osoby, która się zatrzyma, zobaczy, ruszy. Był jeszcze jeden dźwięk, cichszy, irytująco nieznośny. Ciche ding co kilkanaście sekund. Wytężyłem słuch i domyśliłem się, że to powiadomienie z telefonu, może rozładowującego się w chłodzie. SOS już nie grał, gwizdek milczał. Podążyłem za taśmami. Po 100 metrach zobaczyłem kolejne znaki, złożone ze świerkowych gałązek strzałki na ziemi i małe, prawie dziecięce kroki w miękkim błocie. Raz czy dwa usłyszałem trzask, jakby ktoś bardzo delikatnie nastąpił na suchą gałązkę i od razu cofnął stopę. Nie widziałem nikogo, ale wiedziałem, że ktoś jest niedaleko. Wyjąłem z kieszeni scyzoryk, jakby miał w czymkolwiek pomóc. Ścieżka zaprowadziła mnie na starą, porzuconą drogę pożarową. Wąski pas między sosnami, który prosto jak strzelił, prowadził do jeszcze ciemniejszego zagajnika. Tam po lewej stała wspomniana ambona. Przez ułamek sekundy miałem wrażenie, że ktoś stoi na schodkach, ale kiedy mrugnąłem, zobaczyłem tylko obdrapane deski. Znów usłyszałem ding. Źródło dźwięku było już blisko, z prawej. Krzaki, płytkie zagłębienie w miękkiej ziemi, kawałek granatowej plandeki. Zajrzałem ostrożnie, odsłaniając brzeg butem. Telefon leżał na włączonym trybie samolotowym, ekran migał słabym światłem. Obok plastikowy kubek po kawie, pusty, suchy. Na plandece wyciśnięte SOS mazakiem, jak karta na wystawie. Zrobiłem krok w tył. Ramiona miałem napięte jak struna. Przestałem słyszeć własny oddech i zacząłem słyszeć ich. Dwa, może trzy oddechy. Płytkie, przerywane, z nad ambony, z lewej i z drugiej strony drogi pożarowej.
Nagle zrozumiałem, co znaczyły te taśmy na wysokości twarzy. Ktoś chciał, żebym patrzył przed siebie, nie w górę. Ktoś chciał, żebym szedł dokładnie tam, gdzie będę najsłabszy, w środek prostej, odsłoniętej linii. Zgubiłeś się? Odezwał się głos z lewej. Męski, chrapliwy, jakby po papierosach. Bo to zły las na zgubienie się. Nie odpowiedziałem. Poczułem, jak ciało robi się ciężkie, ale dłonie wcale nie drżą. Wyciągnąłem rękę po swój telefon i włączyłem ekran. Drugi mężczyzna gdzieś za mną zachichotał krótko, bez radości. Telefon zostaw, powiedział ten sam głos. Zostaw i idź prosto, prosto do końca. Nie musimy robić z tego problemu, odezwał się trzeci gdzieś przy ambonie. Oddasz co masz i znikniesz, bez śladów. Nie miałem przy sobie nic cennego. Stary portfel z małą ilością gotówki, klucze, scyzoryk i telefon. Łatwo uwierzyć, że to zwykły napad, ale cały ten teatr, taśmy, gwizdek, SOS w ziemi, telefon na samolotowym, żeby nie dało się go namierzyć, to było coś przygotowanego, powtarzalnego. Ktoś robił to tutaj nie pierwszy raz. Zostaw telefon, powtórzył głos. Zamiast odłożyć, wrzuciłem go do kieszeni i cofnąłem się o pół kroku. Po lewej wysoko coś zaszeleściło. Ktoś zmienił pozycję. Zrozumiałem jeszcze jedną rzecz. Ta prosta droga pożarowa miała służyć jak strzelnica. Nie było sensu biec do przodu. Jedynym miejscem, które dawało cień i ochronę drzew, była gęstwina, z której przyszedłem. 3, powiedział któryś z nich miękko. 2. Rzuciłem kij w prawo, w krzaki, tak mocno jak potrafiłem. Gałęzie wydały głośny, suchy trzask, na tyle głośny, że trzeci instynktownie spojrzał, może nawet drgnął. Ja w tym samym momencie zanurkowałem w lewo, nisko, prawie czołgając się pod gałęziami, wciskając się tam, gdzie gęsto, gdzie tylko zwierzęta przeciskają się bokiem. Usłyszałem przekleństwo, następnie szybkie kroki na deskach ambony, jak ktoś zbiega w dół. Ktoś inny ruszył na skróty przez chojniaki. Serce waliło mi tak głośno, że słyszałem krew w uszach. Byle nie wstać, byle nie dać sylwetki. Gałęzie uderzały mnie po twarzy. Kurtka rwała się na kolcach. Wiedziałem jednak jedno. Ci ludzie wolą, żebym szedł prosto. W gęstwinie staliby się tak samo ślepi jak ja. Więc zrobiłem coś, co robiłem kiedyś z psem sąsiada. Kluczyłem. Dwa kroki w lewo, cztery prosto, skręt o ćwierć obrotu, znowu dwa kroki w tył, jakby gubił się własny ślad. Słyszałem, jak tamci gubią tempo. Jeden zaklął, drugi kaszlnął, trzeci odsunął gałąź tak mocno, że strzeliła jak bicz. W końcu dotarłem do rowu, który pamiętałem z lata. W rowie stała woda, brudna, zimna jak lód. Wślizgnąłem się i po kolana wszedłem w błoto, przytulając się do skarpy. Zapach gnijących liści uderzył mnie w nos. Było mi niedobrze, ale w tej chwili zrozumiałem jeszcze jedno. Woda zabierze mój zapach i mój dźwięk. Woda sprawi, że będę dla nich niczym.
Stali niedaleko. Słyszałem krótki szept. Zostaw, wróci. Zawsze wracają po ścieżce i śmiech. Krótki, obojętny, jakby byli pewni, że las załatwi resztę. Potem kroki oddaliły się w stronę ambony. Czekałem jeszcze długo, aż zaczęło się ściemniać. Kiedy wyczołgałem się z rowu, dłonie miałem sine, a spodnie ociekały wodą. Nie włączałem telefonu. Szukałem pół godziny tej samej nieoznaczonej ścieżki, którą przyszedłem. W końcu wyszedłem na właściwą drogę. Do domu dotarłem po ciemku, idąc głównym traktem, daleko od lasu. Następnego dnia pojechałem tam z policją. Wiedziałem, jak to brzmi, ale i tak pokazałem im polankę. Plecaka nie było, gwizdka nie było, plandeki nie było. Tylko przy ambonie ktoś zostawił ślad po papierosie wdeptanym w ziemię, świeży, jeszcze pachnący. Funkcjonariusz spojrzał na mnie z uprzejmym zmęczeniem i zapisał coś w notesie. Może dzieciaki, może myśliwi. Wie pan, ludzie robią głupie żarty. Od tamtej pory, kiedy mijam las po zmroku, patrzę prosto przed siebie. Jeśli usłyszałbym gwizdek, nie zatrzymałbym się. Nie dlatego, że nie chcę pomóc, tylko dlatego, że w tych lasach ktoś nauczył się, jak wygląda odruch dobrej woli i woli go wykorzystać, niż docenić. Historia trzecia. Znaki miały prowadzić do drogi, zamiast tego prowadziły w pułapkę. Ktoś zmienił las w mapę swojej chorej zabawy. Las niedaleko miejsca, gdzie mieszkam, podzielony jest na oddziały, numery malowane białą farbą na sosnach, kwadraty, strzałki, czasem mała literka, której znaczenia nikt nie pamięta. Znałem ten system od dzieciństwa. Gdy się zgubisz, wystarczy trzymać się numerów, iść do rosnących albo malejących, aż dojdziesz do drogi. Proste. Przynajmniej tak mówił mój dziadek. Tamtego popołudnia była późna jesień. Mrzawka wyciszała świat, a liście robiły z leśnych dróg miękki, śliski dywan. Chciałem przejść krótką pętlę, od skraju osiedla do starej linii oddziałowej i z powrotem. Telefon w trybie samolotowym, żeby nie denerwować się powiadomieniami. Zwykły spacer, nic więcej. Po kilkunastu minutach minąłem pierwszy znak. Kwadrat z numerem namalowanym grubym pędzlem, 103. Strzałka w prawo. Złapałem ją jak za rękę i skręciłem. Kolejny kwadrat, 104. Znowu strzałka w prawo. Uśmiechnąłem się pod nosem. Prowadzi mnie jak po nitce, pomyślałem. Las robił się gęstszy, ale wciąż byłem spokojny. Szedłem, słuchając rytmu własnych kroków. Po chwili znów numer 105 i znowu strzałka w prawo. Zatrzymałem się. Trzy razy z rzędu w prawo, w tym samym tempie, tym samym pędzlem. Za idealnie. Pomyślałem o leśniczych, o remoncie tras, o czymkolwiek, co tłumaczyłoby tę symetrię. Ruszyłem dalej. Czwarte drzewo, 106, strzałka w prawo, piąte, 107, strzałka w prawo. Ten sam kąt, ta sama wysokość, jakby ktoś mierzył od ziemi linijką.
Zrobiło mi się chłodno pod kurtką. Spojrzałem za siebie. Między pniami zobaczyłem poprzednie znaki, jak szeregi żołnierzy ustawionych do apelu. Wszystkie patrzyły w bok, tym samym upartym gestem. Oddziały powinny iść siatką, zmieniać kierunek. A jednak prowadziły mnie coraz dalej, w środek, w gęste, w ciemniejsze. Pomyślałem, że to żart. Ktoś przerobił oznaczenia, żeby poprowadzić ludzi nie tam, gdzie trzeba. Wyjąłem telefon. Bateria była wysoka, zasięg zero. Pstryknąłem zdjęcie na wszelki wypadek i odruchowo wyłączyłem ekran. Po kilkuset metrach usłyszałem pojedynczy dźwięk metalu, krótki, cienki, jakby ktoś stuknął gwoździem o gwóźdź. Zatrzymałem się. W tej samej chwili między drzewami przeszło echo śmiechu. Niegłośne, takie, które robi się w niewłaściwym miejscu, żeby brzmiało jak nic. Na następnym pniu numer był świeży, farba nie zdążyła zmatowieć. 111, strzałka w prawo. Poniżej przybita była wstążka z biało-czerwonej taśmy, takiej jak na budowach. Gwoździe były nowe, główki błyszczały jak oczy ślimaków po deszczu. Pochyliłem się i powąchałem drewno. Czuć było żywicę i nową farbę. Ktoś pracował tutaj niedawno, bardzo niedawno. Z lewej strony mignęło coś żółtego, odblask. Zrobiłem krok, ale nie w tamtą stronę, tylko do tyłu. Dziadek powtarzał, że jeśli coś w lesie błyska w sposób nienaturalny, nie idź do błysku. Stałem nieruchomo, licząc do 10 powoli, jak dziecko liczące pod stołem. Na 7 usłyszałem szept. Tędy. Głos brzmiał zwyczajnie, bez grozy, bez pośpiechu. Tędy będzie szybciej. Odwróciłem się bardzo powoli. Nikt nie stał między drzewami, ale taśma na kolejnym pniu poruszyła się delikatnie, chociaż wiatr ustał. Numer 112. Strzałka w prawo. Poniżej na wysokości kolan ktoś nożem wyciął małą literę Z, tak równą jak z szablonu. Znakarz. Przypomniałem sobie słowo, które słyszałem w dzieciństwie, w opowieściach, które zawsze wydawały mi się bajką. Ktoś, kto poprawia las pod siebie, przekłada strzałki, maluje numery, przybija taśmę tam, gdzie chce widzieć ludzi, dla żartu, dla sportu, dla czegoś gorszego. Zamiast iść za strzałką, zrobiłem coś, co w górach nauczył mnie przewodnik. Wybrałem najwyższy punkt terenu i poszedłem na skos, mijając najbliższy znak w odległości na wyciągnięcie ręki, ale nie patrząc na niego ani przez moment. Przestałem czytać numery. Zacząłem szukać tego, co nie pasuje, wiatrołom, złamaną gałąź na wysokości biodra, ślady opon od kłada, cienkie równoległe przeciągnięcia błota, ledwo widoczne pod dywanem liści. Były tam. Prowadziły w głąb równolegle do linii znaków, jakby ktoś objeżdżał oddziały tuż za moim barkiem. Kiedy przysiadłem za wykrotem, usłyszałem znowu ten sam dźwięk metalu, tym razem bliżej, a potem szept z innej strony. Zgubiłeś się.
To pytanie było wypowiedziane tak, jak pyta się kogoś, kto potrzebuje instrukcji. Bez drwiny, bez groźby, neutralnie. Jak sprawdzanie, czy ryba już dotknęła haczyka, czy jeszcze pływa. Nie odpowiedziałem. Skuliłem się, przylgnąłem plecami do ziemi i zacząłem człapać wzdłuż starego rowu odwadniającego. Błoto wciągało buty, ale rów dawał schronienie przed wzrokiem. Co kilkanaście kroków zatrzymywałem się i krótko nasłuchiwałem. Wyraźnie słyszałem kroki. Miękkie, cierpliwe, jakby ktoś nie musiał się spieszyć, bo znał wszystkie wyjścia. Dotarłem do miejsca, gdzie rów spotykał się z młodnikiem. Po prawej stronie zobaczyłem płytkie zagłębienie w ziemi, wyłożone deskami. Na deskach równo ułożone rzeczy, opaska odblaskowa, gwizdek ratunkowy, karta z numerem do pomocy leśnej, stara latarka bez baterii. Wszystko na wierzchu, jakby ktoś przygotował wystawę. Na jednej desce dostrzegłem wyciętą literkę Z. Nie podszedłem. Ominąłem miejsce szerokim łukiem, wciąż trzymając się linii wzniesienia. Po chwili las zaczął się rozrzedzać. Usłyszałem szum drogi, samochód zmieniający biegi. Świat wracał do zwykłych dźwięków. Jeszcze kilka kroków, kilka oddechów i wyszedłem na skraj. Za mną w gęstwinie coś lekko zadźwięczało. Metal o metal. Potem cisza. Kiedy dotarłem do asfaltu, odwróciłem się i spojrzałem w ciemność między pniami. Nie zobaczyłem niczego, żadnego człowieka. Tylko przy ostatniej sośnie biała farba błysnęła krótko, kwadrat z numerem, strzałka w prawo. Na wysokości ud, literka Z. Wieczorem sprawdziłem w internecie mapę oddziałów. Numery w mojej okolicy kończyły się na 109, 112 nie istniało. Zrobiłem zbliżenie na zdjęciu, które pstryknąłem wcześniej. Farba miała lekki połysk, charakterystyczny dla tanich emalii. Pędzel zostawił tę samą smugę, ten sam zakręt przy dwójce, co na innych drzewach. Ten sam ręczny błąd, powtórzony jak podpis. Nazajutrz poszedłem tam z leśniczym. Zatrzymał się przy pierwszym drzewie i skrzywił. Ktoś się bawi, powiedział. Żartowniś albo głupek. Pokazał mi, gdzie powinny być prawdziwe znaki i faktycznie tam były. Małe, stare, ledwie widoczne pod mchem. Na pniu z literą Z gwoździe były już wyjęte. Taśma zniknęła. Ślady po kładzie rozjechał traktor. Gdy wracaliśmy, zapytałem, czy słyszał o kimś, kto przekłada strzałki. Leśniczy wzruszył ramionami. Było kiedyś coś takiego, chłopaki straszyli młodych, ale to było dawno. Pomyślał chwilę, jakby miał dodać, aż ktoś przesadził, lecz nie dodał nic. Do dziś, gdy wchodzę do lasu, nie patrzę na strzałki. Patrzę na to, czy farba jest świeża, czy gwoździe nie błyszczą, czy w kącie numeru nie ma małej litery. Jeśli słyszę metaliczny dźwięk, nie zatrzymuję się. Skoro nadal nie uciekłeś, to znaczy, że jesteś już jednym z nas. Zostaw suba oraz lajka. Pomaga nam to tworzyć dla ciebie kolejne historie, a tobie niczego nie przegapić. Nowe odcinki w każdy piątek o 18:00.